Cześć, <clears throat> witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałem zrobić też małego vloga kilkuminutowego, bo takie będę robił. Będzie ich co 2-3 dni. Chciałem omówić coś o sobie, jaki mam sprzęt. Opowiem coś o mojej towarzyszycielce przy nagraniu. No, przy nagraniu, kto mi towarzyszy i o sobie, mój kącik ogólnie, co nagrywam. Może coś o mnie. Imię chyba w opisie już podawałem, jak jest Facebook. Mam 13 lat. Nie lubię youtuberów, którzy robią dla fejmu, nie, dla lajków itp. Oni tak wymuszają, wiecie, o co chodzi. Czego jeszcze nie lubię? Może coś z dań. Taki vlog o mnie, co ja robię, co lubię robić, dobra. Z dań. Nie lubię na pewno wątróbki. Nie lubię buraków. Nie lubię barszczu ukraińskiego i nie lubię nieschabowego, te potem schabowego. Kotletów rybnych, nie lubię kotletów rybnych. To było z tego mięsa. Nie lubię też pomarańczy, nie lubię, grejpfruta. No i to wszystko, czego nie lubię. A, jeszcze kiwi. Nie lubię jeszcze, sorry za ten komunikacik, zawsze tak jest. Nie lubię jeszcze, by to powiedzieć, pizzy z tym, z takim chrzanem, jakby powiedzieć. No, to już może wszystko zdanie, bo nie będę opowiadał, bo trochę dużo tego jest. Przejdźmy może do mojego sprzętu. Ja mam Toshibę. Trzyletnią Toshibę. Satellite coś tam, coś tam. Ona ma 3 RAMu, ma procesor AMD Athlon. AMD? Nie, AMD Radeon. Nie pamiętam, już chyba, a, kamerka 2 te. Słaby ogólnie laptop, tylko tak do neta i se w grudniu kupuję nowy z Windows 8.1, ten z siódemką, a po prostu sobie kupię nowy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tak to mi dobrze służy, ale tak do gier to słabo, dlatego spodziewajcie się takich gier z małymi wymaganiami. Albo z Drakensang, będą trochę lagów, więc się spodziewajcie. Dobra, co jeszcze mogę powiedzieć? Może jaką mam myszkę, dobra, mam myszkę, teraz używam bardzo słabą myszkę. Też kilkuletnią, ponieważ jedna mi się rozpadła, bezprzewodowa, i nagrywam na tej. Znaczy ona zamula czasem. O, teraz zamula. Normalnie robię, ona mi zamula. Co mogę jeszcze powiedzieć? Ona taka średnia jest. Spadła mi. Może ktoś kojarzy tą firmę Roccat, takie coś. Bezprzewodowa i zapłaciłem za nią 115 zł na przecenie.
Co mam? Podkładkę. Podkładki ja akurat teraz nie mam, bo miałem SteelSeries QCK Mini i pożyczyłem dla kogoś. Nie powiem, nie będę prezentował dla kogo, bo żeby nie było. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Mam dwie pary słuchawek, to jest mój sprzęt. Te aktualnie są Philipsa. Zakupiłem je za 119, pokażę też drugie. To są z mikrofonem też do nagrywania gier. Znaczy te nie są teraz, nikt tylko słucha muzyki. I one są takie do podróż. O, sorry. To jest z firmy Creative. Zapłaciłem za nie 130, 135 też na przecenie. I dobrze się sprawują, drugi rok je mam, nic. Dobre basy, te też mają dobre basy. Ale te bardziej do gier są. Co jeszcze mogę powiedzieć o moim sprzęcie? To mogę teraz powiedzieć, jakie mam gry teraz. Ogólnie tak na płytach. Mam teraz, jakby to pokazać. Sorry, sorry. Fuck, jakoś... Nie wiem, czy mi pokaże, czekajcie. Myszkę odłączę. Może teraz tak pójdzie. O. Tu mam moje gry. I może coś powiem o nich. Sorry. Mam Mafię 2, Władcę Pierścieni, San Andreasa, GTA 4, GTA 5, Max Payne'a 3, Call of Duty Black Ops 1, 2, World at War, jakiegoś tam Jamesa Bonda, Alana Wake'a z jakimś tam dodatkiem, FIFA 13, 14 i to chyba wszystko z tych gier. A i mam jeszcze na starym koncie z 20 gier na Steamie i z tych 20 gier to jest chyba z 5 darmowych. Dobra, może ostatnią rzeczą omówię mojej tutaj kocicy. Opowiem coś o niej. Ona ze mną jest od 2009 roku, już dużo. Ona ma teraz 7 lat, skończy 7 lat. Już nie jest taka młoda. I ona jak się ją denerwuje, to ona drapie. Jakbym wam pokazał, jak ja mam sznyty od niej, ale nie pokażę, bo trochę drastycznie będzie wyglądać. Dobra, to chyba wszystko w tym mini vlogu. Wszystko opowiedziałem, mój sprzęt. Spodziewajcie się vloga za dwa. Jutro nie, bo jutro bardziej na Orlika, co to było, nie wiem. Jutro idę na podwórko, więc na trening, sorry, więc nie będzie odcinka. Dobra, wszystko z mojej strony. To chyba wszystko z mojej strony, opowiedziałem wszystko. A, moje złącze internetowe. Moje złącze jest takie średnie, czasem strasznie gry lagują, więc no tak średnio się spisuje. Więc dobra, to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, elo.